Jingle, Jingle Bells, czy jak to się mówi. Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, moi mili. Dzień dobry serdecznie. Takim przywitaniem trzeba zacząć ten odcinek. Wiele newsów, wiele tematów, moi drodzy, moi mili, się wydarzyło w internecie ostatnimi dniami. Dniami, które były dla mnie chorowite. I dlatego nie było live'a charytatywnego, ale o tym się nie będę rozwodził. Co miałem powiedzieć? Zaczynamy serię do końca, nie, w sumie do 24 grudnia, którą ja nazwałem, macie vlogmasy, to ja nazwałem Newsgmas. Newsgmas. O, to są newsgmasy. Vlogmasy, a to są newsgmasy, które będą 9 aż, bo dzisiaj mamy 16. 16. 16 jest dzisiaj, więc 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 9 odcinków aż będzie. Będą pojedyncze tematy lub będzie taki jak dzisiaj odcinek, cały łączny temat. To my może zacznijmy od newsów, które były. Walka, najpierw zacznijmy od tego, co było na przykład na High League'u tydzień temu. Oczywiście ja oglądałem. <laughs> Sam robiłem typowanie, dzisiaj dopiero pogadamy o High League'u, bo nie było kiedy nagrać tego odcinka. High League był i się zmył. <laughs> Dobra gala moim zdaniem. Tak zadecydowaliście chyba w ankiecie nawet, że to była bardzo dobra gala. Jak znajdę screen, jak będzie mi się chciało zrobić screena, to zrobię wam screena tej oto ankiety. I wy zadecydowaliście, że to była dobra, bardzo dobra gala. Też tak uważam, że to była dobra gala, bo że bardzo dobra i bym tego nie podchodziłaby to po mnie, nie wiem, jak to nazwać, nie podchodziłoby to u mnie, ale no sam Murański wiadomo, genów nie oszukasz, no i walka, która będzie na High League 6, która moim zdaniem będzie nas, osoby, które w Freak Fightach żyją, nas Freak Fighterów, że tak to nazwę, osoby, które żyją we Freak Fightach, to na pewno będzie bardzo poruszać ta walka. Może nie wszystkich was pewnie, którzy oglądają, wątpię w to nawet, że wszystkich. Będzie na pewno ta walka poruszać. Bo mnie porusza, ja się kurde cieszę. Chociaż sama walka pewnie będzie nudna. Chociaż będą się bić. Boks birmański, stopy, stępy, siusiaki, nie no, żartuję. No nie wiem, no nie wiem. Nie wiem, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że to będzie naprawdę świetna, dobra walka. Tak jest. To teraz przejdźmy do pierwszego newsa, takiego możemy, drugiego newsa w sumie, przyspieszonego. Nitro był w Sejmie. O, widzowie, pewnie teraz macie, o kurwa, Nitro był w Sejmie. Jak to się stało?
Nie mylcie się. Po prostu pewien poseł, macie teraz screena z Twittera Wardęgi, pewien poseł po prostu poruszył jego temat w rządzie i tam było napisane, że następny ma być Donald Tusk. Podobny do Nitrozyniaka Donald Tusk. Porównujemy, no kurde, można i tak porównywać. Chociaż moim zdaniem nie powinno się tego porównywać, ale są ludzie i są debile. Pamiętajmy, że na tym świecie są ludzie i są debile. <laughs> Jezu. Przejdźmy może teraz do tematu influencerki, która moim zdaniem, o tym można nagrać osobny odcinek, ale ta influencerka zadziwia od momentu od skończenia Teamu X2, zadziwia swoimi wypowiedziami. Najpierw przyszła do Natsu World, zrobiła szum i odeszła podobno bez głosu, że tak to nazwę, nie poinformowała żadnego uczestnika tego projektu. A teraz gada głupoty. Robi głupoty, gada głupoty. Nie znalazłem tego filmu. Tam zadaje ziomek po prostu pytania good vibes or bad vibes. Ja go widziałem raz na początku, ale nie zapisałem tego odcinka, tego filmu. I po prostu teraz, no właśnie, nie ma filmu i chuj, ja tam w dupę jesteś. Ale po prostu ona tam było pytanie, czy jak się zarabia średnią <laughs> krajową, to to jest dobry vibes czy bad vibes? Przypomnijmy, że średnia krajowa, z tego co ostatnio patrzyłem, to jest 6,5 tysiąca brutto. Czyli netto wyciągniesz około 5 tysięcy, 4, 4,5. Tak, chyba tyle było średniej krajowej. A może to coś mi się powaliło z dużą. No ale coś takiego. No to to są dobre pieniądze, to jest dobry pitos, widzowie. No dobry, bardzo dobry pitos moim zdaniem. Wiesz, na mieszkanie wydasz 2,5 tysiąca w Warszawie, jak będziesz wynajmował i wiesz, zostaje ci tutaj 1500, 2000, 2,5 tysiąca do przeżycia, to są dobre pieniądze, ty, to jest... Człowieku, żyć, żyć nie umierać, moim zdaniem przy takich pieniądzach, ale dla Patrycji Muczanow jest inaczej, dla niej to jest bad vibes. Albo na przykład robiła jakiś outfit <laughs> zimowy, na kanale Zebo to widziałem, robiła outfit zebowy, zebowy, kurwa, zimowy. Zebowy, robić outfit zebowy. Niech influencerka jakaś to zrobi, Fagata. Niech to zrobi, <laughs> ojej. Nie no, robiła outfit po prostu i założyła top, założyła krótkie spodenki, spódniczkę, owinęła się szalikiem, założyła czapkę i długie buty i jest idealny outfit. Zajebisty. Też w takim bym chciał chodzić. Ja w takim wyjdę, widzowie. Wy wbijecie 1000 subskrypcji do końca roku, co jest niemożliwe, ale jeśli byście wbili, ja wychodzę w takim outficie na ulicę. Co? Wiadomo, że wyszedłbym.
Obyście wbili, ty. Dobra, teraz przejdźmy do ostatniego tematu głównego. Dziewczyna Mini Majka jest bananem, bananowcem, jak to się nazywa. Zobaczcie teraz filmik, jak rozpakowywali prezenty. O, teraz zobaczcie ten filmik, teraz wam puszczę. O, w tym momencie tylko.
AirPodsy chyba. <laughs> Żartuję. Kurczę, ale kolczyki żeś wybrał. Tak się prezentują. Ej, wiesz, że mam ten zestaw w domu?
Tak?
No, dostałam za darmo z paczki DR. <laughs> Jakbym się już starzała. O kurde, świeca! To jest jakiś alkohol. O, <laughs> to już mamy jakieś kosmetyki. Co to jest?
Kabel.
A dlaczego?
No to otwórz drugie, to będziesz wiedziała.
Da się to oddać, bo to działa to moje. Co to jest? <laughs> Czemu ty zawsze kupujesz takie rzeczy? Co to jest?
A co myślisz, że to jest piżama, taki szlafroczek? No, a to masz bieliznę.
Dlaczego ty kupujesz?
Czerwony.
Ja widzę, a to co to jest?
No to jest do pociągu japańska. I nie było
I myślisz, że ja w czymś takim będę chodzić?
A dlaczego nie?
No bo nie. Aha, boks.
No.
A jak to się ten dalej?
O tym można nagrać wiele, powiedzieć wiele bardziej, ale moim zdaniem no, jej reakcje nie są fajne, najlepsze. Tu nie jest chyba wszystko, co było na tym odcinku, ale tam żadnego dziękuję nie ma, tylko jest takie, o kurwa, tylko za 1000 zł, tylko za 5000 człowieku. Mama by mi to kupiła od ręki. No bo ona podobno jest z rodziny bananowej, to co słyszałem, czyli z bogatej rodziny, jej na wszystko pewnie kupowano w dzieciństwie, na wszystko pozwalano. Niestety ja takiego życia nie mam, szkoda. <laughs> Nie no, może bardziej szkoda, bo takie potem widać, takie osoby są w internecie niestety. Mini Mike, kogo ty wybrałeś? I coś jeszcze. A, i teraz wam pokażę filmik, gdzie jest porównanie, jak Mini Mike się cieszył. Tak, z prezentów. Odpakowywał i się cieszy. W tym momencie będzie ten film.
To już mamy taki zestawik.
Fajnie, dziękuję bardzo.
A to co to jest za bonbon?
Fajnie, dziękuję bardzo.
No kupiłaś krem, <laughs> jakbym się już starzała.
Dziękuję bardzo.
O kurde, następna rzecz z apartu.
Mandarynki. Fajnie, mandarynki lubię.
O kurde, świeca!
Mój ulubiony antyperspirant. Yeah. Dziękuję.
Następna rzecz z apartu.
Super, cieszę się bardzo. Dziękuję bardzo.
Da się to oddać?
Fantastycznie.
Dziękuję bardzo.
Co to jest?
O kurde, dziękuję bardzo.
O kurde, a to co?
Co?
A to co?
Dziękuję.
Ja widzę, a to co to jest? Myślisz, że ja czymś takim będę chodzić?
A dlaczego nie?
No nie.
Dziękuję bardzo.
Proszę. Co to jest?
Kabel.
A dlaczego?
Obejrzałem to teraz, przesłuchałem to całego i mi się zrobiło szkoda Minimajka. Po prostu Minimajka mi się bardzo szkoda zrobiło. Naprawdę. I to tak się nie robi. To niesmaczne zachowanie trochę. Szkoda, szkoda. No mówi się dziękuję, ono, co to jest? O Boże, jakie gówno, a po co mi to? A w dupę se mam to wsadzić? Nie będę tego zakładać. No, trochę imitowałem inny głos, ale właśnie. <laughs> Dobra, widzowie. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego materiału. To tyle w dzisiejszym odcinku pierwszego z Newsgmas. Newsgmasu. Newsgmas to będzie. Newsgmas się nazywa, więc dzięki za pierwszy odcinek Newsgmasów. Miłego dnia, który dzisiaj macie. Piątek! Dzisiaj jest piątek! Weekendu początek, widzowie, dzisiaj weekendu początek, więc trzymajcie się, do zobaczenia. Naraz, KLO.